Słuchajcie, teraz będzie kilka informacji na temat M P I N S, czyli nieprawie i niesprawiedliwości. O tej y, grupie politycznej, która mówi o tym, że jest najbardziej wiarygodna, najbardziej uczciwa, najbardziej w porządku wobec obywateli. Nawet jeżeli jej premier gardzi y, konstytucją w naszym kraju, o czym możecie się przekonać, oglądając filmik, który jest podany w opisie. Zrobiłem sobie taką ściągawkę, dlatego że nie chcę nic pomieszać w kolejności, ale generalnie chciałem Wam opowiedzieć o tym, jak Morawieccy zarobili trochę pieniędzy w interesujących okolicznościach. Być może dzięki temu dlatego uważają, że jest dzisiaj dobrze, bo udało się im zarobić dość pokaźną sumę i nawet jak wszystko tak bardzo drożeje, to ta podwyżka, która gdzieś tam się pojawiła w Sejmie dla tych różnych funkcyjnych i w samorządach, to jest coś, co po prostu przy tych dochodach, które można osiągać w ten sposób, w jaki im się udało, to jest po prostu pikuś. Mianowicie w dwa tysiące drugim roku Morawieccy kupili pod Wrocławiem, w zasadzie w części Wrocławia takiej jeszcze mało zagospodarowanej, za kwotę siedmiuset tysięcy złotych piętnaście hektarów. Wychodzi to mniej więcej czterdzieści sześć tysięcy za hektar. Tą ziemię kupili od parafii świętej Elżbiety we Wrocławiu. Tą ziemię parafia dostała od państwa polskiego w ramach różnych takich wyjaśnień i reparacji za majątki zagarnięte Kościołowi w latach P R L u. Według opinii biegłego w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku ta ziemia nie była warta siedemset tysięcy, tylko była warta cztery miliony. I już wtedy pełnił funkcję radnego sejmiku wojewódzkiego, więc miał wgląd do dokumentów, które były przygotowywane, bo on mówi o tym, że wtedy nie było planu zagospodarowania przestrzennego, nie wiadomo było, co tam będzie, czy działka będzie dobra. Chociaż działki blisko dużych miast wiadomo, że będą dobre i będą miały dużą wartość. A on jako właśnie radny sejmiku miał wgląd do planowanych i przygotowywanych dokumentów, więc wiedział jeszcze lepiej i był jeszcze spokojniejszy i pewniejszy o to, co się tam wydarzy. Kuria pytana o dokumenty na temat sprzedaży tej działki, skąd taka niska cena, odpowiada, że nie dysponuje dokumentami żadnymi, poza tym, że jest wniosek o zgodę na sprzedaż do kurii podpisany przez kardynała, o którym za chwilę jeszcze będę mówił, Gulbinowicza, ze zgodą na sprzedaż tej ziemi. Natomiast nie ma żadnego uzasadnienia, dlaczego tak tanio.
Morawiecki w prokuraturze zeznał, że o transakcji dowiedział się właśnie od tego kardynała Gulbinowicza, z którym był w jakichś tam również przyjacielskich stosunkach, gdzieś tam się odwiedzali, odwiedzali. Słuchajcie, teraz będzie kilka informacji na temat M P I N S, czyli nieprawie i niesprawiedliwości. O tej grupie politycznej, która mówi o tym, że jest najbardziej wiarygodna, najbardziej uczciwa, najbardziej w porządku wobec obywateli. Nawet jeżeli jej premier gardzi konstytucją w naszym kraju, o czym możecie się przekonać, oglądając filmik, który jest podany w opisie do tego materiału. Zrobiłem sobie taką ściągawkę, dlatego że nie chcę nic pomieszać w kolejności, ale generalnie chciałem Wam opowiedzieć o tym, jak Morawieccy zarobili trochę pieniędzy w interesujących okolicznościach. Być może dzięki temu dlatego uważają, że jest dzisiaj dobrze, bo udało się im zarobić dość pokaźną sumę i nawet jak wszystko tak bardzo drożeje, to ta podwyżka, która gdzieś tam się pojawiła w Sejmie dla tych różnych funkcyjnych i w samorządach, to jest coś, co po prostu przy tych dochodach, które można osiągać w ten sposób, w jaki im się udało, to jest po prostu pikuś. Mianowicie w dwa tysiące drugim roku Morawieccy kupili pod Wrocławiem, w zasadzie w części Wrocławia takiej jeszcze mało zagospodarowanej, za kwotę siedmiuset tysięcy złotych piętnaście hektarów. Wychodzi to mniej więcej czterdzieści sześć tysięcy za hektar. Tą ziemię kupili od parafii świętej Elżbiety we Wrocławiu. Obowiązek składania także oświadczenia majątkowego. I Prawo i Sprawiedliwość, i prezydent Andrzej Duda, oni wszyscy mówili, że oni są za tym, żeby rozliczać, żeby wszystko to sprawdzić, że się dobiorą do tego, do tych różnych korzyści, że będą to sprawdzali. I ta ustawa została przegłosowana, natomiast prezydent Andrzej Duda skierował ją do Trybunału Konstytucyjnego, zarządzanego i kierowanego przez ludzi wydelegowanych wiadomo skąd. Tam część sędziów zgłosiła odrębne stanowisko, natomiast Trybunał Koronny orzekł, że nie będzie ujawniania majątków współmałżonków osób sprawujących ważną funkcję, bo to nie byłoby takie dobre. Pytanie dla kogo? Dla obywateli, którzy chcą znać prawdę o ruchach y, różnych nieruchomości, o przepływie gotówki, o tym, jak się ktoś bogacił w trakcie pełnienia wa- ważnych funkcji publicznych? Nie wiem, może zrobili to po prostu dobrze dla tych różnych prominentów. Działki od Morawieckiej kupiła spółka, która powstała dziesięć miesięcy wcześniej. Wyobrażacie sobie, spółka mija dziesięć miesięcy i ta spółka kupuje y, działki za bardzo fajną kwotę piętnastu milionów. Więc bardzo, bardzo dobry zarobek. E, Gulbinowicz zmarł A kiedy dziennikarz, który badał tą sprawę, chciał się z nim umówić i porozmawiać na ten temat i wypytać, za każdym razem odmawiał spotkania i wyjaśniania tego tematu. Być może był taki zajęty, a być może wyjaśnianie tej sprawy było skomplikowane i wzbudziłoby pewne wątpliwości, bądź rzuciłoby niekorzystne światło na, e, osoby zakupujące tą działkę albo podjęcie decyzji o sprzedaży tej działki. E, oby taka sytuacja nie była miejsca i był po prostu to taki e, czysty splot przypadków, że nie miał czasu się spotkać, żeby wyjaśnić tą sytuację. E, jedną czwartą działki, którą sprzedano zaraz po zakupie, Morawieccy odkupili od tej samej osoby po dziesięciu latach za milion dziewięćset tysięcy. Pytanie, co ich do tego skłoniło, żeby sprzedać to wtedy tak tanio, a teraz odkupić to tak drogo. I to od swojego znajomego. Czy uważacie, że to jest prawo i sprawiedliwość? Bo moim zdaniem jest to nieprawo i niesprawiedliwość. Tak jak teraz cisną służby mundurowe, czyli policjantów, o to, żeby zamiast zająć się ściganiem pedofilii, yy, tak jak to robią skutecznie różne osoby, które po prostu organizują te łapanki i akcje, przekazują gotową złapaną osobę wraz z materiałem dowodowym, która może wskazywać na to, że jest on rzeczywiście pedofilem. Mówię tak, dlatego że wyroki, tak jakby nie znam wyroków w tych sprawach, natomiast tak jakby ciężar dowodowy i te rozmowy, które są w tych materiałach, pokazują, że są oni w tym najprawdopodobniej bardzo skuteczni. Dużo bardziej niż organa ścigania, które w tym czasie może, w którym się powinny zajmować poważnymi rzeczami, chodzą i ścigają ludzi za niekonstytucyjny przepis, który nawet lekarze, nawet minister zdrowia powiedział, że maseczki są niepotrzebne i w ogóle one nic nie dają, później zmienił zdanie. To jest bardzo ciekawe, natomiast służby mundurowe w postaci policji po prostu burzą absolutnie swoje zaufanie, jakie może posiadali u społeczeństwa i niestety, ale nie przejmują się wyrokami i decyzjami sądów, takimi, które na przykład Sąd Najwyższy powiedział, że sądy w ogóle nie powinny rozpatrywać wniosków o ukaranie za brak maseczki, dlatego że są to przepisy niekonstytucyjne. Mamy w Polsce pewien porządek zapisany w Konstytucji, policjanci powinni strzec obowiązku prawa zapisanego w Konstytucji polskiej, natomiast strzegą chyba tylko i wyłącznie swoich posad i premii i tego, żeby po prostu się nie wychylać i wykonują durne rozkazy durnych przełożonych, którzy je im zlecają, ponieważ chcą mieć dobrze u swoich mocodawców i osób decydujących o delegowaniu ich do pracy tu, bądź awansowaniu, bądź przyznawaniu nagród. To się zemści prawdopodobnie, dlatego że jeżeli uda się im przegłosować od pierwszego marca e, obowiązek bądź przymus, chociaż nie wiadomo, bo oni twierdzą, że to jest takie, to nie jest to samo e, szczepień między innymi dla służb mundurowych, tak jak proponują dla, dla służb medycznych i dla nauczycieli, to będą musieli, aby pracować, przyjmować pewne szczepionki. Jeżeli na przykład jakiś koncern farmaceutyczny przeprowadzi skuteczne Operacje lobbystyczne mówiące o tym, że trzeba służby mundurowe w Polsce zabezpieczyć przeciwko takiej chorobie, przeciwko takiej, podać taką szczepionkę, podać taką szczepionkę, co jest bardzo dobrym biznesem dla takiej firmy, dlatego że zyskuje konkretną grupę odbiorców, której się to podaje, a jeżeli uda się im, tak jak w przypadku szczepionek przeciwko COVID, wprowadzić zero odpowiedzialności swojej, to będą mieli grupę odbiorców, którzy nie będą się zastanawiali i zadawali pytań, tylko po prostu chlast, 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 dawka po dawce. Drodzy policjanci, prześledźcie sobie historię, co się działo z żołnierzami, którzy otrzymywali dużo różnych szczepionek przed operacją Pustynna Burza bądź innymi, ile tam było sytuacji różnych powikłań. Być może ktoś, wy osobiście, bądź ktoś z waszych znajomych funkcjonariuszy doznał powikłań po tym szczepieniu, albo być może wy osobiście, albo ktoś z waszych znajomych utracił możliwość awansu, albo poniósł tak jakby w świetle prawa pracy niekorzyść z tego tytułu, że nie zdecydował się na podjęcie szczepienia, pomimo że pracodawcy na razie nie mają prawa sprawdzać, czy ktoś jest zaszczepiony, czy nie, ale wiemy, że jest to po prostu fikcja, którą można bardzo łatwo, zwłaszcza w takich służbach, tak jakby przeprowadzić inaczej, niezależnie od tego, czy te przepisy są, czy nie. Morawieccy, żeby powiedzieć coś, co teoretycznie jest tak jakby yy, przemawia za ich dobrą postawą, powiedzieli, że przekażą miastu za symboliczną złotówkę tereny, które miasto wskaże jako niezbędne do przeprowadzania dróg, budowy infrastruktury, chodników i w ogóle. Ale ja też, szanowni państwo, chciałbym sobie kupić jakąś działkę w polu i żeby miasto przyszło i powiedziało mi, tu mi zrobią drogę, tu mi zrobią chodnik i w ogóle. Wtedy moje działki z, z drogami od razu zyskają na wartości, będą jeszcze prostsze do sprzedania za jeszcze lepsze pieniądze. Zobaczcie, ile jest takich miejsc, gdzie są jakieś domki wybudowane drugiej, trzeciej linii zabudowy od ulicy i jak często ludzie muszą się składać sami, żeby zbudować tą drogę, ile oni muszą wydać pieniędzy, albo ile muszą czekać, aż ktoś tam pomoże im wykonać lepszy dojazd. Tutaj w pewnym sensie będzie dobry układ, bo ktoś po prostu y, wzbogaci wartość tej działki, teoretycznie y, za symboliczną złotówkę, nie biorąc za to pieniędzy takich, jakie by można wziąć według ceny rynkowej, natomiast ta droga podniesie wartość tej ziemi obok jeszcze, jeszcze bardziej. Słuchajcie, tak pokrótce wygląda ta historia. Jeżeli chcecie, to w opisie są linki do różnych miejsc, w których są wypowiedzi bądź Morawieckiego, bądź jak ten temat badali dziennikarze. Możecie tam zobaczyć inne wypowiedzi, konkretne fakty, dokumenty, sprawdzić, czy to, co Wam postarałem się przytoczyć i opowiedzieć, jest faktyczne. Także, słuchajcie, nie tylko premier łamie zasady konstytucji, nie tylko Wprowadza pewne rozwiązania, które niekoniecznie są dobre dla, Pol- dla Polski, niekoniecznie, że tak powiem, działa tam, gdzie powinien, czyli jeśli chodzi o temat po wypłaty odszkodowań za powikłania poszczepienne, działa prężnie. Natomiast prężnie na pewno działa w obszarze pozyskiwania środków dla własnej rodziny. I to się chwali, że chce zarobić, ale dlaczego w takich niejasnych okolicznościach? I dlaczego mieni się premierem Prawa i Sprawiedliwości? Prawo i Sprawiedliwość? Czy nie prawo i niesprawiedliwość? Do tego można jeszcze dodać temat zbadania zakupu respiratorów, różne historie z maseczką, fabrykę maseczek pod Stalową Wolą, która też w zasadzie okazała się jakimś wielkim niewypałem, czy kwestie, nie wiem, ludzi, którzy zarabiają pieniądze za jakiś centralny port lotniczy, który nie funkcjonuje, ludzie, ludzi, którzy zarabiają pieniądze na elektrowni atomowej w Polsce, której nie ma i która nie powstaje, ale zespół ludzi, ekspertów jest, który otrzymuje jakieś wynagrodzenia. Tych niejasności jest bardzo dużo. Tak samo jak dużo niejasności jest w temacie, ile mamy zachorowań, która dawka zapewni bezpieczeństwo, kto ponosi odpowiedzialność, dlaczego eksperci z Rady Medycznej są ekspertami, którzy nie muszą przedstawiać zaświadczenia o konflikcie interesów, ale na razie to kończę, bo chodziło mi przede wszystkim o to, żeby przytoczyć Wam tą historię o bardzo ciekawym zakupie inwestycyjnym ziemi, który dał dużo zarobku, a także o wątku klarowności, przejrzystości, transparentności działań i możliwości zarabiania polityków Prawa i Sprawiedliwości. Do następnego.